W tym zadaniu musimy obliczyć, ile jest równa następująca liczba. Mamy tutaj ułamek okresowy zero przecinek trzy w okresie minus ułamek zwykły dwadzieścia trzy trzydzieste trzecie. Żeby wykonać to odejmowanie, to najlepiej jest zamienić ten ułamek okresowy, który jest oczywiście w postaci zero przecinek trzy trzy trzy, nieskończony ciąg trójek, na ułamek zwykły. To jest oczywiście jedna trzecia, to napiszę tak, jedna trzecia minus ten ułamek dwadzieścia trzy trzydzieste trzecie. No i żeby wykonać to odejmowanie, to musimy sprowadzić ułamki do wspólnego mianownika, czyli mnożymy przez jedenaście licznik i mianownik pierwszego ułamka, zamieniając go na ułamek jedenaście trzydziestych trzecich minus dwadzieścia trzy trzydzieste trzecie, czyli to się równa jedenaście minus dwadzieścia trzy, to będzie minus dwanaście trzydziestych trzecich. Minus możemy oczywiście wyciągnąć przed cały pierwiastek i jeszcze da się skrócić ten ułamek, podzielić go w liczniku i w mianowniku przez trzy, tu wyjdzie cztery, a tutaj jedenaście, czyli mamy minus cztery jedenaste. No i to już jest najprostsza możliwa postać, czyli poprawny wynik do naszego zadania, zatem zaznaczamy odpowiedź D.